Na mość. A co jeśli to będzie coś podobnego jak do mostu?
Na moście, na moście.
No, bez, bezkontaktowy, super.
Mapka?
To jest, bo to jest ten, bo to jest taki, no.
Bezkontaktowy, czyli może być ant. Wallride'y mogą być. Kurde.
Ta, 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 ta.
Mm.
Let's go.
To jest taki, taki, no. Jo.
O, już widać.
No, widać, widać. Prawda.
Co ty tam widzisz? No?
No niestety widzę dużo serpentin.
Jakoś, dobra.
Od, te Hot Wheelsy.
Tam nic nie ma.
<laughs> Hot Wheelsy.
Chodź.
<laughs> No, dokładnie.
Przy, przynajmniej, przynajmniej tego badziewia.
Ta.
O, żeż w mordę, co to jest?
Bardzo ładna mapa. <laughs> Chyba, chyba.
No, no, no.
Ale się trzyma. O, fajne.
Bo przebudowali most do portu, wow.
Teraz dobre. Jest dobre.
Wow!
No.
Plus, plus jeden do oceny.
No wjeżdżamy.
Fajne autko.
O nie.
Ta.
Dobra, lecimy.
Ostatnio dobrze szło, no to dzisiaj nie będzie szło.
A jeszcze wali w oczach.
Coś czuję.
Dobra.
Automatic?
Automatic?
Fully automatic.
Automatycznie.
Tak.
E,
Na razie easy. O!
no, na razie easy.
Cześć.
Okej.
Jest.
Cześć, cześć, cześć.
Co ty zrobiłeś? O! O!
Jadę.
O! Fully automatic.
Automatic to jest.
Uuu.
To, to nie jest automatic, coś czuję.
Chodź, wylecę. E, tylko...
Pojechałeś.
O.
Fajne, fajne.
Let's go, let's go, let's go.
Czekaj, go, a to chyba tak, chyba tak trzeba było.
To chyba nie tak to miało być.
No, działa git.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Fajna mapka, fajna mapka.
Robię to, robię to.
To mi się podoba. No, życie.
<laughs>
Możecie sobie porównać wersję automatic versus nie automatic.
Co się tam dzieje? Co jest?
<laughs> Okej.
<laughs> Okej, rozumiem, czyli chyba nie działa.
Ja zrobiłem automatika, a Michael tak...
Ja pierdzielę.
Ja automatic, Michael tak na niezbyt.
No cóż, to
Pyk, automatic.
E, to mo
wyszło.
Ta, ta, ta.
można było te trzy okrążenia w sumie. Na spokojnie.
Można było, no bez kitu.
No.
<laughs>
<laughs>
Nie, będzie się lepiej szło.
I się tak zastanawiałem, kto ma źle automatika, ja czy Michael?
Właściwie się, właściwie, właściwie się zastanawiam, czy ja wypadnę w końcu, czy nie wypadnę.
Ja tak patrzę, on jedzie jakoś, ja na dachu, ten jedzie jakoś normalnie.
Mapki.
Mówię, co jest?
No.
O nie.
<laughs> Chłopca odwrócił auto, nie? <laughs> Wyjebane.
Da, normalnie.
Już zepsułem.
Nie, no dogonisz mi pewnie.
Fajnie.
Pewnie ja.
Dobra, git.
Wyrównywanie. To jest.
Co jest?
Nie wiem. Nie wiem co jest, ale... Przejechane, no.
Przejechane.
Dobrze, dobrze.
Kurczę, dawno automatików nie było.
No.
Trochę z... Automatik?
<laughs> Jaki automatik?
<laughs> Jaki automatik? No.
No to teraz ty przejedziesz automatika, a ja pewnie twoim sposobem.
A. Nie, te, nie, pe, pe, pewnie teraz się wyrąbię na bank.
Automatic.
Gdzieś się tutaj wyrąbię.
Ja się pewnie wyrąbię.
Kuźwa. Już jestem w miejscu.
D J.
No. Wrócił? No, wyrąbało mnie.
Aha. Przewidział, znowu przewidział przyszłość, no.
Dobra. Dobra.
Dobra.
Michael przewidywać, no.
Jedzie, jedzie.
Yo.
Ano. Ledwo się udało, ale się udało.
No, bo ja to wiem, ja, ja, ja troszeczkę widziałem, że gdzieś się wyrąbie tutaj.
Bum.
Nie no, fajny ten automacik. Taki działający, no.
Eee.
Będziemy wyprzedzać ten.
Ale też prosty jest, no to.
No, tak.
Ciągle.
Prościutki, nie ma nic do
To teraz, to teraz przejechałem według...
automatika.
Według autora, tak.
Let's go.
Nie wallride, wallride lep, lepszy, dobra, dobra. <laughs>
Kurde.
Uuu.
A, dobra.
Em.
Czekam.
Dobrze, Damianek.
Ale tak było, kurde, równo fest.
Mhm.
No.
Fajnie, fajnie. Ale na tym pierwszym okrążeniu coś, coś jakoś nie chciało ci, mi, mi, ciebie dogonić.
No, let's go.
Na tym wyrównaniu. Ciągle się za tobą trzymałem, a dobrze jechałem. Także ciekawe.
Już macie drugie okrążenie, czy nie?
No.
Tak, już dawno.
Tak, no. <laughs> Za pierwsze jadą, kurwa.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Tak. A nie.
O, fajnie.
O nie.
Random.
Zajebioza. Podoba mi się.
Nie.
Tak możemy grać.
A, no dobra, no.
Lagara.
To jest Mamba? Ktoś Mambę dostał?
Arielato.
Nie, to jest Kokweta ta starsza.
A.
Janek oczywiście, wiadomo, że oszukał. Już na starcie przechytrzył, no.
Uuu. F M J.
Co to jest?
Drag, drag, drag jest, ale fajne.
Arcalanger.
O.
No, tak jest fajnie.
No to fajnie.
O, co?
Dobra, zobaczymy co teraz. O,
O, gol,
Fajnie.
hot, hot,
kontrę.
Janowski, jedziemy w łeb w łeb, kurde.
hot wing.
O, jedzie Michael, pa.
No.
Ładnie.
No to możecie się zatrzymać dla kolegi. <laughs>
Aha.
Ja.
Nie, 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 nie.
O, taki kolega.
O, Wagnerek, okej. Czy mi się podoba.
O.
Fajnie. Eliata, fajnie, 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 fajnie.
My penda.
Na razie najgorsze dostaję, to jest
Ten, co mnie wyprzedzi.
No nie, no.
najgorsze.
Taki
Dosłownie najgorsze
O, Turismo.
wypierdkiem mały.
od, od początku.
O, fajnie, fajnie.
Mamy safari.
Wiecie.
O, masz autko.
Jugular.
O ku.
O. I obrót.
I trak.
Kurde, nie zmieniałbym, ale trzeba zmienić.
No.
Dobra, znowu. Jakiś Pontiac.
Żebyście tam jakąś wywrotkę dostali czy coś.
E. Mam bolida. O cię panie.
Fajnie.
O!
A niech mnie.
Teraz nadgonię.
Kurde, dostałem.
Troszkę.
Ten bot jest wolniejszy niż to. Nie.
Ale nadgoniliście mnie.
No, okej.
Masz uwagę filary.
Znowu jest.
Mazu ma doświadczenie w jeździe.
Filary? Okej, dobra.
Filary też mam palnięcie.
Ją.
I dalej Kingdom. Co to?
O.
Kometes dwa, spoko.
O!
Pocket Classic.
Fajnie.
Niezbyt. Ale już pierwszego prawie doganiam.
Okej.
O.
Okej.
Jakie przerobione, jak mam go przerobionego?
Dwa Kratel, okej.
A bo ja mam go, a ja, bo, a bo ja go w drifcie mam zrobionego, dlatego go nie da, zostałem.
Aris.
Okej.
Dawaj, dawaj, bierz P N, lecisz.
W końcu. W końcu nie ostatni cały wyścig, dwie minuty.
No. <laughs>
Ale wszystko co najgorsze już dostałem. Chodź. Ale mnie zwolniło. Karin sto dziewięćdziesiąt. Nie znam.
O, Odica.
No ja nie zmieniam.
Coś dobrego ma. Na to wychodzi.
O, w sumie też nie muszę, nie muszę zmieniać. A nie zmieniać.
No.
O kurde!
Nie! Nie, ja chcę zmienić!
Mazu!
Nie!
Dobra, dobra.
<laughs>
<laughs> Ale ja cię puściłem!
No i to.
Specjalnie robiłem miejsce i mówisz, że jedziesz tak chuj, dobra, to sobie zjeżdżam ci.
No.
<laughs>
Dobra, Devastate. Moje Devastate.
O chuj, <laughs> cię wiem, bo...
<laughs> Przynajmniej mi te oddali. Devastate. Szkoda, że muszę zmienić go, no.
Okej.
Aliko.
Kalico.
Ale miałem moje Devastate przez chwilę.
Łoż, poszedł.
<chuckles> Przez chwilę. No.
Szkoda, że teraz to nie miałem. Ale wyrąbałem.
No.
O!
<laughs> Jeszcze na F jeden nie mam
Jak leci.
Tak.
tego, to jest najgorsze.
Pocket o.
Co mamy?
Nie, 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 ja zmieniam.
Mm, Banshee.
Termis.
Klasyczek jakiś.
Mhm.
Stron. Porsche.
Rozumiem. Znaczy nie wiem.
O, Osiris może być.
Okej.
Osiris?
Oho.
Osiris.
Tu, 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 tu.
O, o, ktoś dzwoni.
E, to mówi, ale... Nikt nie dzwoni, ale powiadomienie, niestety.
Złe.
Nie dzwoni. Ja mogę zadzwonić.
No to idź odbierz. Idź odbierz. <laughs> Idź odbierz.
Jak go odebrać, to mogę zadzwonić. No.
<laughs> Idź odbierz.
Oho. Ło, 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 ło!
O, ale...
Odblokował.
Dookoła.
Ty, to dobrze skręca nawet.
No.
No, fajnie.
Dobry samochód na zakręt. No nie no, Riatę znowu dostałem.
Mhm.
No.
Tobie może?
Cheater.
Jest tyle samochodów.
O! To jest, okej.
Co nie?
O, o, okej.
Okej, dzięki.
Ja, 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 sorry, sorry.
Dzięki za skrót.
Eee,
Okay. Spoko.
O, Turismo.
Można na dół też zjechać, dobra, ale to
Zentorno.
A mogłem zjechać, tak się zastanawiałem, gdzie jechać.
nie. U.
Idź prosto.
Kurczę, pamiętałem, że Turismo było jakieś szybsze niż
Nie wiem, nie wiem.
Dominator znowu.
O.
Wole jedzie.
Ale się wyrównał wyścig chociaż.
Proszę.
U.
No tak.
Tak, tak.
Pewnie do czasu.
No, jak ktoś nie dostanie. Siema.
No.
No.
I teraz ja dostanę wywrotkę i...
No.
O kurde.
Ciciak!
Wagner! Nie
Dominator.
Pięć!
zmieniam! Nie
O
Nie
zmieniam!
Nie!
kurde, nie, Janowski.
zmieniam, nie zmieniam. Nie!
A, nie! No bo to
Co się stało?
Przepraszam,
Czemu leci?
O.
przepraszam, nie widziałem.
nie.
Nie no, patrzyłem się nad... Tak między nad, nad tym i...
Dobra.
No, to Mazu dzisiaj złamał swoją zasadę.
No jest. Pół.
Ja to zmontuję, żeby to było widać. <laughs>
Nie, naprawdę, przepraszam. No. Tak patrzyłem się przed, za siebie, przed siebie i tak nagle mi wyrósł, tak patrzę.
No. I właśnie, i właśnie to są warte, właśnie to są warte twoje obietnice. Nikogo nie biję, no. Nikogo nie biję.
No bo nie biłem, przy, przynajmniej nie umyślnie, przypadkowo, przypadkowo, ale...
No, wybaczam ci.
Nie tędy.
Ohoho.
Nie, tędy, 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 tędy.
W sumie się nie dziwię, że cię uderzyłem, jak ty tak do mnie podjeżdżasz,
Nie.
Nie.
to...
O, Trax, okej.
No co ja dostałem?
<laughs> Tutaj się prosiłeś.
Czekaj, muszę cię boostować na ciebie. Dawaj dupę.
Zostaw mnie.
Dawaj dupę.
Oj, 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 oj,
Nie.
Oho! Nie!
oj, oj, uwaga.
Coś fajnego. Ufalo?
O kurde! O nie!
Nie.
O!
O kurde!
Moje!
O kurde, ktoś
Ja
Let's go!
wyleciał.
polecę.
Nie!
Myślałem, że ja wylecę.
Moje mam.
O, że w mordę!
Let's go!
Nie we mnie!
Ale mi wydupcyło!
S W!
Ty sto
Let's
Poza
dwadzieścia pięć
go!
trasę.
ok ok okrążeń ma.
Dopiero połowa?
sto dwadzieścia pięć tych, po, tych ma.
A kto tu jest?
Co tu ma?
O, Hot Pink.
Czekaj.
O, Terador.
Hot Pink powinien być fajny.
What the fuck?
Nie, nie, nie zmieniaj się, nie zmieniaj się, nie zmieniaj się!
Co jest?
<laughs> Zmienił się, zmienił się.
Nie, no wyłącz to, wyłącz to, wyłącz to.
<laughs> Zmienił się. Deluxo?
Oj, problem przeroba.
Driftem.
Fajnie, no to po wyścigu super fajnie było.
Gdzie po wyścigu, no?
O, mój właśnie, fajnie.
No nie, nie ten przycisk.
Pizda. Ogień.
Kurwa! Przepraszam!
Nie!
Odbiło mnie! <laughs> Jedziemy dalej.
<laughs> Jedziemy.
Odbiło mnie od zakrętu.
To lepiej F-kę mogłeś przypalić.
Ja prawie w ten słup walnąłem.
Eee.
Noga ma był. Oj.
No, okej.
Aris znowu?
Oj. Jadałem.
Fajnie.
Mhm.
Coś nadgonię.
Połowa wyścigu dopiero, jakbyście się patrz... myśleli.
Trigger? O, fajnie.
Spoko, los.
No skąd wy takie fajne po pociągi? <laughs> Samochody macie.
A, pociągi, tak. Ciu, ciu. <laughs>
Lubię pociągi.
Lubię jeździć
Lubię jechać pociągiem.
Lubię wozić towary.
pociągiem. To Feniks? Kurczę, ale się Feniks zmienił.
Spoko.
Troszkę w G T A.
Feniks?
No, Phoenix.
Nie kojarzę.
Tak, tak, no.
Sandra inaczej.
O mój.
Turismo.
Tak, tak, inaczej, no.
Zajebiście.
No ale to jest sam, tak samo, no Pontiac, nie?
No. Siema.
Także spoko.
A, Pontiac, dobra.
No, no. P M J.
Nie skumałem przez chwilę.
Easy.
O kurwa!
Sport. O kurde.
<laughs>
Ej, to jest nie fair. Cheater, cheater, cheater. Chłop tego
O kurwa.
Jelonek.
Batmana dostał.
O nie, Jelonek zapadł się pod mapę.
<laughs>
Zielony.
O kurwa.
<laughs>
I to jeszcze na jakim...
No to nara.
Się wtopił.
Karma, karma, karma cię dojechała.
A, a. Za szybko chciałem.
Karma go dojechała.
Za szybko se chciałem.
O, Furia. Dla Furia, Rocha.
Jej, nadgonimy, dawaj, nadganiamy.
No
Boże, jak mnie wydupiło.
Co typu? Fuck.
A ja Sultana. W standardzie. A to po
Co mamy?
No ci...
prostu palą gumę, gumę, okej, okej.
A, nie.
Toreador. O, i to ten dobry z busem.
O, no innego nie ma w sumie Toreadora. <laughs>
Tak.
Nie, był ten... A, nie, był Toreador, ten bez busa. Miałem go w tamtym...
Nie.
Nie ma tutaj tego.
Masakro.
Nie.
O, elektryk.
Rzeczywiście jest masakra, ten masakro.
Camaro.
<laughs> Cześć.
Siema. Camacho masz.
Moje jak coś. <laughs>
Hm.
Zion.
Kamacie. Tak.
No to fajnie, że teraz wszystko co najgorsze dostaje, no.
Dobrze.
Nice. Co to jest?
Co tu się...
Podać!
He? Aha, dobra, tam jedzie. A.
Ja dupię.
A jednak tam lepiej było jechać chyba, kurde.
Dobra.
No widzisz.
Myślałem, że nie złapię. Ja pitole.
Już myślałem, że złapię. Jezuska.
A, dobra.
Dobra, skrót oddał.
No, mogę się też jechać.
No, już chłop skrótem jedzie.
Kurde. Oj, psz, o ja pitole.
Nie, uwaga. Tak.
Dobra.
Się jeszcze biją tam.
Myślałem, że znowu pojedziesz, kurde.
Mhm, skróty oddają w G T A.
Oglądałem właśnie do prawej, to tu widziałem tą barierkę, to miałem takie dobra, nie. Jeśli nie będzie tam barierki, nie, nie zjadę, <laughs> ale jednak.
Tak, tak.
Ale już mnie dogania, już, już go widzę.
A.
Dobra, co mi dasz?
No jeszcze trochę. Checkpointów, spoko, spoko.
Mhm.
Dominator znowu.
Mhm.
Okej.
Jakim... O, kojot.
Kuntacza mam.
Po więzieniu. Chodzi.
Kojot?
A niech se chodzi.
No.
No. Zabronisz mu, niech wyłazi, no.
Nie, jeszcze mój.
Może od, może odsiadkę ma, skąd wiesz, zostaw kurwa to
Bejma. Mafia.
Kolejny.
spokoju.
Okej. Bez kitu to
O co chodzi, no?
Fajnie, że ja ten pias mam kupiony, ale to już szczegół.
Siemano.
O, Turismo znowu, fajnie.
O, moje fajnie.
No.
Zajebiście. Yo.
Gauntlecik, okej, Hellfire.
H S W czy...
Nie, ten nie. Ten akurat nie.
Nie! Wyhamowałem.
Dobrze, nice.
Tak?
Żeby cię nie dupnąć.
Tu, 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 tu.
Okej.
Co to jest? U R L. Ale nawet szybciej.
O nie! <laughs>
Nawet szybciej to.
O.
No, nawet, nawet.
Już zwolniło, już, już czuć jak zwolniło, no.
Jeszcze tyle punktów? O kurde.
No.
To mój sultanik.
Tu jeszcze.
Infernus Classic.
Las.
Jak ja tego nie lubię, jak to tak
Um.
Swinger.
nagle zwalnia. I to tak chamsko ci zwalnia.
A. Szybkie jest nawet.
<laughs>
Co masz?
Camacho.
Oj.
No to nie jest zły pojazd, no.
Champion.
No to zajebiste normalnie, no.
Tylko pozazdrościć, no.
To się zamień.
Okej.
Co tam masz? Nie widzę. Chociaż ty widzę,
Riatem.
Czerwony, czerwony, czerwony.
że też masz coś gówno.
Riat,
O, fajnie.
Jest.
Riatę mam. Riata.
O! Buścik i leci.
Masakio. No nie.
Mam. Bolida.
Masz? Na bolida.
Bolid.
Czemu bolidy są wolne tutaj?
Czy ja wiem?
Nieźle.
Nie wiem, nie wiem.
Jaka masz ona?
Znowu bolid, nieźle.
Hmm. Co to? O kurde! Co się stało?
Co tam jest?
Co się stało?
O cię ku...
Co się
Co jest?
Ale to...
stało?
Ale wywaliłeś.
Co jest?
Nie wiem, co się stało. Tak mi nagle klawiatura skręciła.
Heh.
Okej.
Od drifta zajmę. O moje, let's go.
No to już przegrałem wyścig.
Nie!
Nie, Michael.
Obróciło mnie.
Ale nie mam pojęcia, co się stało, tak szczerze.
A. Widziałem to, nie? Rusznie kamerę i tak patrzę, jak lecisz.
Też, też to widziałem. Tylko patrzyłem, gdzie...
Ten słup i później.
A.
Ja sobie jadę, trzymam, ciskam W, a tu nagle mi do boku.
Ło!
Okej.
Eee, no może się zmienić
No
Nie słyszę silnika.
silnik.
dobra.
Okej.
Okay. <laughs> Słyszysz? Elektryk pewnie.
O, mam mister R.
Mm, elektryk.
Twojego, fajnie.
Mogłem nie zmieniać.
Supra!
Ej.
Słyszysz ty.
Kurczę, nie po tej stronie jest zmiana.
Więc co masz?
No, tak się wylosowałem.
Mhm.
Ale ten przód jest fajny, taki agresywny. Kurczę.
A.
Agresywny to ja jestem, bo mnie gra wyrolowała, no.
<laughs>
I to tak chamsko, że...
No, Urus.
Yo.
Co to jest?
Jo!
A, Jester.
Haha.
Już wjechał.
Czy Jestera dostałem, no.
O, już.
Przecież to wszystko przeciwko mnie, no.
Nawet, że dobry pojazd.
No gdzie jak to ledwo jedzie.
<laughs> Ledwo jedzie.
No, G T X.
Mój to, mój to ledwo jedzie.
Mhm.
Pa, jak, u, jak wypruły, wyprułeś tą betą, ty.
Było tego.
No.
Po tuningu, jak ciul. <laughs>
Tak. Tak.
Nie dogonię was, nie ma.
Tysiąc koni pod maską, dragster. <laughs>
Okej.
Przecież.
Pomet.
Jadę tutaj, tędy, patrzcie, kurde. Pomiędzy was.
Pyk, pyk, pyk.
O, jest moja beta.
Zaraz gówno dostaję, a dupie.
E, sorry. Nie, chcę zmienić.
Okej.
Ty weź duchu, oj, dobra.
Sorry, sorry, chcę zmienić, chcę zmienić.
<laughs>
Ja tu gówno dostaję i na sam koniec, no.
A ja nie, ja sobie jadę.
Nie dość, że jestem ostatni, to jeszcze nie mam was dogonić, no jak?
Ej.
Rocket.
Jo.
Co jest? <laughs> Janek.
<laughs> Jo.
Zwolnij.
Na pędzie lecę.
Shafter.
Uwaga.
Coś podobnego. No.
Hotlink w końcu.
O i poleciał!
Nie!
Ale poszedł, wiem, uwaga.
Dobra, nie
<laughs>
No to może...
będę ostatni.
Nichuja!
<laughs> Ja.
Tak.
O, mój, fajnie.
Coś mnie te wyścigi nie lubią.
Też ma.
O kurde.
O.
Tampa, Drift.
Co tak szybko? O.
<laughs> Rocket, Blackfin, dobra.
Jeszcze ostatni skończę, no.
Nie, no co ty. Już nie zdążycie dogonić.
Oho, masz siódemkę.
No.
Night Shark.
O, meta.
No to mnie rzeczywiście nie zdążysz dogonić, no.
Yes! Let's go.
<clears throat> Ale gówno wyścig.
Fajne.
Od, od początku do końca same badziewne, no.
Udało się.